Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji z matematyką. Dzisiaj zapraszam Was na tabliczkę mnożenia. Wiem, doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że dla niejednego z Was jest to taka zmora, która straszy Was po nocach. Nie możecie spać przez tabliczkę mnożenia. No i Wasi rodzice pewnie też się stresują, bo zdają sobie sprawę z tego, że muszą Was tej tabliczki mnożenia nauczyć, a po prostu nie bardzo wiedzą, jak sobie z tym poradzić. Obiecuję Wam, że nasze spotkania z tabliczką mnożenia sprawią, że stanie się ona dla Was bardzo łatwa i będziecie radzili sobie z każdym zadaniem właśnie tam, gdzie pojawi się tabliczka mnożenia. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że tabliczka mnożenia to jest taki łatwiejszy sposób na zapisywanie dodawania. Ale jakiego dodawania? Tabliczkę mnożenia możemy wykorzystać tylko wtedy, jeżeli mamy dodawanie tych samych liczb. Kochani, pierwsze nasze ćwiczenie wprowadzające właśnie przybliży nam zasadę działania tabliczki mnożenia. Popatrzcie, po lewej stronie znajdują się przykłady na dodawanie. Zwróćcie uwagę, że w każdym przykładzie dodajemy te same liczby do siebie. I to jest właśnie to, że jeżeli mamy te same liczby, które dodajemy do siebie, to możemy je zastąpić tabliczką mnożenia i przykładem na mnożenie. Kochani, pierwszy przykład. Jeżeli potraficie sobie samodzielnie policzyć, połączyć dodawanie z odpowiednim mnożeniem, które znajduje się tutaj w środku, i jeszcze w dodatku z wynikiem tego dodawania i tego mnożenia, to znaczy, że możecie zrobić zadanie zupełnie samodzielnie. Jeżeli jednak potrzebujecie pomocy, to zostańcie tutaj ze mną, a ja postaram Wam się wszystko wytłumaczyć. Gotowi? Zaczynamy. 2 dodać 2 dodać 2. Jak to zastąpić mnożeniem? Bo możemy zastąpić mnożeniem. Dlaczego? Bo mamy trzy jednakowe liczby. No właśnie, 3. To jest słowo klucz. Ile jest dwójek? Są trzy dwójki. Jedna dwójka, druga i trzecia. Czyli mamy 3 razy po 2 zapisane, 3 razy po dwójce zapisane. Wobec tego 3 dwójki zapisujemy 3 razy po 2. I to jest nasze rozwiązanie za pomocą działania mnożenia. A ile to będzie? 3 dwójki. 3 dwójki to jest wynik 6. I mamy wynik 6.
Drugi przykład. 5 dodać 5. Ile mamy piątek? Jedna piątka i druga piątka. Skoro mamy dwie piątki, możemy nasze działanie dodawania zapisać za pomocą mnożenia. 2 razy po 5. Proszę bardzo, mamy takie działanie. A jaki będzie wynik? 2 razy po 5 to 10. I rozwiązaliśmy drugi przykład. Przykład numer 3. 4 dodać 4, dodać 4 i jeszcze raz dodać 4. Ile mamy czwórek? To jest bardzo ważne pytanie. Jedna czwórka, druga, trzecia i czwarta. 4 czwórki. Odpowiedzieliśmy sobie 4 razy po 4. A więc gdzie taki przykład? Jest. 4 razy po 4 to, teraz szybko liczymy, to 16. Proste przykłady Wam tutaj przygotowałam, myślę, że proste. 4 razy po 4 to 16. Przechodzimy do kolejnego przykładu. 6, dodać 6, dodać 6, dodać 6, dodać 6. Przyznacie, że przykład długi. Możemy go zastąpić zdecydowanie krótszym. Tylko musimy policzyć, ile mamy szóstek. 1, 2, 3, 4, 5. Mamy 5 szóstek, czyli 5 razy po 6. Proszę bardzo. Przykład rozwiązany. Teraz tylko jeszcze wynik. 5 szóstek, a jeżeli macie trudności, żeby policzyć, ile to jest 5 szóstek, możecie odwrócić i policzyć 6 piątek. 5 szóstek i 6 piątek to jest dokładnie to samo. Piątkami liczy się zdecydowanie łatwiej. Wobec tego 5 razy 6 i 6 razy 5 to wynik 30. I mamy kolejne obliczone zadanie. 3 dodać 3. Bardzo prosty przykład. Ile mamy trójek? Jedną i drugą. Dwie trójki, czyli 2 razy po 3. 2 razy po 3 to 6. Wynik gotowy. No i ostatni przykład. Kto dobrze śledzi, to widzi, co nam jeszcze zostało. Możemy spokojnie teraz policzyć. 7, dodać 7, dodać 7 i jeszcze raz dodać 7. Ile mamy tych siódemek? Jedną, drugą, trzecią i czwartą. 4 siódemki, czyli 4 razy po 7. 4 razy po 7 mamy zapis u góry. A jaki wynik będzie? 4 razy po 7 to 28. Kochani, jak widzicie, zamieniliśmy dodawanie, niektóre przykłady były bardzo długie, zamieniliśmy na krótsze mnożenie. Czyli to mnożenie jest takim naszym pomocnikiem, żeby nas rączka nie bolała podczas pisania. Możemy za pomocą mnożenia zastąpić dodawanie, ale uwaga, jeszcze raz przypomnę, kiedy wolno nam to zrobić? Tylko wtedy, jeżeli dodajemy do siebie te same liczby.
Tak jak tutaj, w pierwszym przykładzie były same dwójki, w drugim same piątki, same czwórki w kolejnym, same szóstki, same trójki i same siódemki. Takim sposobem możemy dojść do tabliczki mnożenia, czyli zastępując dodawanie mnożeniem. Przejdźmy do kolejnego zadania. Przed nami kule śniegowe. Ile jest kul śniegowych? Można zadanie wykonać na dwa sposoby. Można wykonać je w ten sposób, że albo policzycie po kolei wszystkie kule śniegowe, albo policzycie ile na ilu kubkach one sobie leżą. Spróbujmy policzyć i tak, i tak. Podpowiem Wam, że mamy tutaj trzy działania i dwa z nich są poprawne. No właśnie, które to będą działania? Ile znajduje się na pierwszej kupce kul śniegowych? 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Podobnie widzimy, rysunek jest identyczny z kubką drugą, czyli też 6 i kubka trzecia to też 6. A więc 6, dodać 6 i dodać 6. Możemy dodać wynik 18. Natomiast możemy zrobić nieco inaczej. Możemy od razu policzyć, ile mamy kupek śniegu, tych kul śniegowych. Mamy 3, a na każdej kupce mamy 6 kul śniegowych, czyli 3 razy po 6 równa się 18. A więc, moi drodzy, mamy to działanie poprawnie wykonane, ale żeby nie było zbyt długie dodawanie szóstek, możemy zastąpić je mnożeniem 3 razy 6 równa się 18. Kto wiedział? Super, gratuluję. Przechodzimy do kolejnego zadania. Mamy bałwanki. Bałwanki śniegowe. Pytanie jest następujące. Ile guzików mają wszystkie bałwanki? I znowu moglibyśmy zastąpić, obliczyć za pomocą dodawania. Wystarczyłoby policzyć, ile mamy guzików na każdym bałwanku. Oczywiście jak najbardziej można tak wykonać zadanie. Policzmy zatem, ile mamy guzików na pierwszym bałwanku. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Pierwszy bałwanek ma 7 guzików. A jak to wygląda u drugiego bałwanka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dokładnie tak samo. A trzeci bałwanek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wobec tego moglibyśmy obliczyć ilość guzików, dodając do siebie wszystkie guziki z każdego bałwanka. Pierwszy bałwanek to 7, Dodać guziki z drugiego bałwanka, czyli 7. I dodać guziki z trzeciego bałwanka, również 7. 7 dodać 7 dodać 7. Ale zamiast męczyć się z dodawaniem, możemy zastąpić to nasze działanie mnożeniem. Co trzeba zrobić? Dodajemy albo mnożymy. Ile mamy bałwanków? Mamy 3 bałwanki, a każdy z nich ma po 7 guzików. Wobec tego 3 razy po 7. Znajdźmy odpowiednie działanie. 3 razy po 7, działanie środkowe. 3 razy po 7 to 21 guzików. Wszystkie bałwanki mają razem 21 guzików. Uwaga, jeżeli ktoś nie wierzy, może przeliczyć. Zadanie kolejne. Dzisiaj, jak widzimy, takie zadania typowo zimowe. Mamy rękawiczki. Przypominam, jest bardzo zimno na dworze. Bez rękawiczek nie powinniśmy wychodzić, bo możemy sobie odmrozić palce. A już kiedy idziemy lepić bałwana, to tym bardziej nie możemy o tym zapomnieć. Uwaga! Pytanie jest pierwsze następujące. Ile mamy rękawiczek? I mamy tutaj, zobaczcie, 3 możliwe działania. Czy mamy 4 razy po jednej rękawiczce? Czy mamy 4 razy po dwie rękawiczki? Czy mamy 3 razy po 3 rękawiczki? Rozwiążmy to zadanie. Popatrzcie. Mamy jedną parę rękawiczek. Mamy drugą parę rękawiczek. Mamy trzecią parę i czwartą parę. Para to ile? Para to 1, 2, 3, a może inna liczba? Kochani, para to zawsze 2. Mamy parę rąk, mamy parę uszu, parę oczu, parę nóg. Para to zawsze 2. A więc para rękawiczek to 2 rękawiczki. Wobec tego, jeżeli mamy 4 pary, prawda, to znaczy, że mamy 4 razy po 2 rękawiczki. Uwaga, a jaki to będzie wynik? Ile to jest 4 razy po 2? Czy to 9, czy to 4, czy to 8? Który wynik będzie poprawny? Kto nie wierzy, kto nie wie, niech przeliczy, ile mamy rękawiczek. Mamy 8 rękawiczek. 4 razy po 2 to 8. Uwaga, a teraz następne pytanie. Przed chwilą mówiliśmy o parach, a ile jest par rękawiczek? Czy jest 6 par, czy jest 8 par rękawiczek, czy są 4? Para to 2 rękawiczki. Liczyliśmy już na początku. To jest pierwsza para. Tu jest para druga, para trzecia i para czwarta. Wobec tego odpowiedź jest prosta. Mamy 4 pary rękawiczek.
Uwaga, uwaga! A teraz zadanie magiczne. Magiczne zero. Dla dzieci, które rozwiązują zadania z tabliczką mnożenia związane, to już to będzie wielka łatwość, bo te dzieci wiedzą, że zero naprawdę jest magiczne. Co to oznacza? Kochani, mamy tutaj działania na mnożenie. W każdym z przykładów znajduje się zero. I mamy możliwe wyniki. 7, 9, 6, 0, 8 i 3. I teraz nasze zadanie. Jakie będą wyniki naszego mnożenia? 0 razy 7 to ile to będzie? Kochani, na wstępie powiem pewną zasadę. Kiedy mnożymy razy 0, wynik zawsze będzie wynosić, uwaga, 0. Zawsze to będzie 0. Gdy będziemy mnożyć razy 0, zawsze będzie 0. Uwaga, i to nie ma znaczenia, czy mnożymy 1 razy 0, czy mnożymy 100 razy 0, czy nawet taka wielka liczba jak milion. Milion razy 0 też nam daje 0. A więc słuchajcie, skoro tak, to popatrzmy na nasze przykłady i rozwiązujcie razem ze mną. 0 razy 7 to 0. 9 razy 0 to 0. 0 razy 3 0. A 2 razy 3 i jeszcze razy 0 też 0. 8, 0 razy 8 i 8 razy 0 0. I 6 razy 0 to też 0. A jakaś wielka liczba, na przykład 150 razy 0, czy wiecie, jaki będzie wynik? To będzie wynik 0. Możecie teraz biec do rodziców albo do swojego rodzeństwa i zadać im taką zagadkę i zapytać: mamo, powiedz, ile to będzie 2000 razy 0. Co odpowie mama? Mama na pewno powie 0. Ale jeżeli komuś by się gdzieś tam kiedyś zdarzyło i wynik padłby zły, to ty już będziesz wiedzieć, że mnożenie razy 0 daje nam 0. Stąd to 0 takie magiczne, bo gdy mnożymy razy 0 jakąkolwiek liczbę, otrzymujemy wynik 0. Kochani, to dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o nasze obliczenia z tabliczką mnożenia związane. Mam nadzieję, że nasze zadania Wam się podobały. A ja Wam obiecuję, że to nie koniec działań z tabliczką mnożenia. Dzisiaj były obliczenia tylko do 30, czyli przed monitorami usiadły dzieci z klasy drugiej na przykład, ale super, jeżeli zasiadły pierwszaki, bo one patrząc na te wszystkie działania zapamiętują wiele rzeczy. No a trzecia klasa, moi drodzy, ja wiem, że dla Was to jest wszystko bardzo proste, ale słuchajcie, powtórek nigdy za wiele, więc jeżeli wrócicie i sobie wrócicie do tej tabliczki mnożenia i sobie przypomnicie niektóre przykłady, to naprawdę nic złego się nie stanie.
Dzisiaj do 30, ale powoli będziemy rozszerzać naszą tabliczkę mnożenia tak, żeby dojść do 100 i żeby każdy z Was dostawał super oceny z tabliczki mnożenia, żebyście zostali mistrzami tabliczki mnożenia. Oczywiście życzę Wam tego z całego serca i mam nadzieję, że na kolejnej naszej lekcji będziecie tutaj razem z nami. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, pa pa!